Cześć mamo, co na śniadanie? Zrób se hot doga w mikrofalówce, zaraz jedziemy po auta dla was, a gdzie twój brat? Śpi. To co tak stoisz, obudź go. Już ja go obudzę, bła ha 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 ha. Kurna, pojebało cię. Budzisz człowieka nad ranem.
I may look good, but I'm a maniac.
Jest 13:10. I co mnie to? Jedziemy po auta. To super, ale kurna, po kiego mnie budzisz?
I'm well dressed, but I still ain't a bitch.
Po długiego, a nie twojego, ha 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 ha. Masz wri.
Hey, watch yourself, homie. Just don't mess up my outfit.
Ale mi się spać chce, ten gnojek obudził mnie za wcześnie, grałem przecież do 5:30 w GTA 2 na PS1. Cześć mamo. Cześć gnojek. Co na śniadanie mamo? Hot dogi z mikrofali, więc zrób sobie przed wyjściem.
Excuse you.
Ten gnojek rozjebał mikrofalę.
Hey, look out, you little thug.
Mamusiu, on zepsuł. Dobry, za ile będą te auta? 2000 za jednego. Ja biorę niebieski, a dlaczego? Bo jestem wyższy o 6 cm. To nie fair, mamo, on jest niemiły. No i co on wybrał pierwszy, choć raz się z nim zgódź z jego decyzją.
Gone, run away.
Dobrze, ale dostanę podwyższone kieszonkowe.
Look out, man.
Cześć kotlet, beczka.
What's cracking?
A ty co zrobiłeś za autem kartofel?
Good ain't, homie.
Tłok się złamał. Oj ty biedny, jedziemy do Klakinbela na fisze shit.
Good looking out, homie.
Well, excuse me, motherfucker.
Okay, man, what's going on?
It's burnt all down one side.
I smoke 'cause it gives me knowledge.
Hey, you mind taking my photo?
Beczka, ty zboczeńcu, co mi się tak na dupę patrzysz, gówno widzę, ha ha ha.
Hey, watch my feet, homeboy.
Who rolled this piece of shit?
Who rolling shotgun?
To co bierzecie? Ja fish i shit, ja też, ja dwa, a ja soczek tyskie. Halo, przyjęła pani zamówienie? Halo, chyba zamknięte, nie płacz kotlet, soczek tyskie kupimy pod domem.
Time to move on, squad.
Co jest? Silnik zdechł, zadziałał.
Wracamy na wspólną. Oszukałeś mnie, gnoju, jak obiecałeś soczek tyskie pod domem, a tu sklepu nawet nie ma, to przepraszam, a nie gryź mnie, pożyczę ci 4 sezony Teletubisiów, a to już się uspokajam. Ej, to moja kolekcja ryj i kartofel. To co teraz robimy? My, Romek, wracamy do domu, mieliśmy być przed 19:30, a jest już 1:25, to mamy wpierdol no raczej.
Family reunion, homie. You stole something, right, CJ?
Po jedzeniu kręcił w auto, o, o, o. To.